Trójkąt A B C jest równoboczny, punkt E leży w takim miejscu wysokości, że odcinek C E jest równy trzy czwarte wysokości C D. Punkt F leży na boku B C w takim miejscu, że E F jest prostopadły do B C. My musimy udowodnić, że odcinek C F jest równy dziewięć szesnastych całego boku C B. Żeby udowodnić to zadanie, to wykorzystamy ten trójkąt prostokątny E F C. O nim bardzo dużo wiemy. Cały trójkąt A B C jest równoboczny, to jest wysokość, czyli jednocześnie dwusieczna tego kąta przy wierzchołku C, czyli ten kąt sześćdziesiąt stopni jest rozcinany na dwa kąty trzydzieści stopni, czyli tu mamy trzydzieści stopni, a skoro tu trzydzieści, tu dziewięćdziesiąt, to tutaj mamy sześćdziesiąt stopni. No i możemy skorzystać z trójkąta trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, czy bezpośrednio z jego własności, czy też z funkcji trygonometrycznych, żeby wyliczyć boki tego trójkąta prostokątnego, jeżeli znalibyśmy długość jednego jego boku. Chcemy obliczyć, jaką częścią całego boku C B trójkąta równobocznego jest odcinek C F. Musimy wykazać taką własność. Czyli fajnie by było, gdybyśmy w tym trójkącie prostokątnym dali radę któryś z tych odcinków zapisać za pomocą C B. Wtedy z funkcji trygonometrycznych wyrazimy C F za pomocą C B, wykorzystując właśnie któryś z tych pozostałych boków tego trójkąta prostokątnego. Możemy stosunkowo łatwo odcinek C F wyrazić za pomocą boku C B, ponieważ C F to jest fragment wysokości trójkąta równobocznego. Znamy wzór na wysokość trójkąta równobocznego wykorzystujący długość boku. H to się równa A pierwiastki z trzech przez dwa, czyli w naszym przypadku, gdzie A jest równe C B, możemy tak zapisać, że to jest C B pierwiastków z trzech przez dwa, to wykorzystując taką informację o wysokości i to, co mamy podane w treści zadania, możemy łatwo policzyć, że C E to się równa trzy czwarte C D, a C D to jest wysokość. H to oczywiście jest długość C D, to co mamy w tym wzorze. A już wyliczyliśmy, wyznaczyliśmy C D za pomocą C B. To podstawiamy. Zamiast pisać trzy czwarte razy C D, to napiszemy trzy czwarte razy C B pierwiastków z trzech przez dwa i to się równa trzy C B pierwiastków z trzech przez dwa razy cztery, czyli przez osiem. No i gdy znamy już teraz długość tego boku, to długość C F możemy wyliczyć na przykład korzystając z sinusa tego kąta. Sinus sześćdziesięciu stopni, sinus kąta w trójkącie prostokątnym to jest z definicji przyprostokątna naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej. Czyli moglibyśmy napisać, że sinus sześćdziesięciu stopni to się równa ten odcinek C F podzielić na ten odcinek, czyli C E.
No i stąd możemy teraz zapisać, że nasz odcinek C F, który chcemy obliczyć, to musimy o nim coś wykazać. No to napiszmy go, że nasze C F to się równa sinus sześćdziesięciu stopni razy C E, czyli sinus sześćdziesiąt stopni razy C E. No i do tego wzoru podstawiamy pod sinusa sześćdziesięciu stopni to, co wiemy, pierwiastek z trzech przez dwa, albo odczytujemy z tablic, jak nie pamiętamy, ile jest równy sinus sześćdziesięciu stopni, a pod C E podstawiamy, o tutaj to, co wyliczyliśmy, że C E jest równe tyle, czyli trzy C B pierwiastków z trzech przez osiem i to się równa pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy razy trzy to dziewięć C B, a w mianowniku mamy dwa razy osiem, czyli szesnaście. No i w zasadzie skończyliśmy dowód naszego zadania. Pokazaliśmy, że C F to dziewięć szesnastych C B. Jeszcze możemy to tak zapisać, jak tutaj w tej równości, którą musimy wykazać, dziewięć szesnastych C B. No i w ten sposób kończymy dowód naszego zadania.